Dwudziestego dziewiątego grudnia ubiegłego roku Ojciec Święty Benedykt szesnasty mianował pochodzącego z Szydłowca biskupa Wacława Depo arcybiskupem metropolitą częstochowskim. Zastąpi on na tym stanowisku ustępującego księdza arcybiskupa Stanisława Nowaka. Przez ostatnie pięć lat ksiądz arcybiskup Depo był ordynariuszem diecezji zamojsko-lubaczowskiej. O nominacji nowego metropolity częstochowskiego rozmawiamy z księdzem Józefem Klochem, rzecznikiem Konferencji Episkopatu Polski.
To jak wygląda droga nominacji nowego metropolity?
Jeśli ktoś ma zostać metropolitą, zwykle bywa, że już wcześniej jest biskupem. Biskupem raczej też diecezjalnym, a nie pomocniczym, choć bywają wyjątki, chociażby ksiądz arcybiskup Gądecki był biskupem pomocniczym w Gnieźnie, a został arcybiskupem i metropolitą poznańskim. Ale zwykle to już są właśnie biskupi ze stażem kilku, nawet czasem kilkunastu lat kierowania diecezją. Natomiast od kogo to zależy? Naturalnie od papieża. Jasną też jest rzeczą, że wcześniej papież otrzymuje dokumentację od nuncjusza apostolskiego z danego kraju.
A w takim razie jakie mogą być kryteria, bądź jakie kryteria powinien spełniać nowy metropolita?
Można powiedzieć ogólnie, że są dokonywane konsultacje w samej diecezji, która, jak to się mówi językiem kościelnym, wakuje, znaczy nie ma swojego biskupa. I to są konsultacje zakrojone na naprawdę szeroką skalę. trzydzieści do siedemdziesięciu osób nawet jest pytanych o podstawowe zagadnienia związane z diecezją, o potrzeby, o problemy, o zadania i wówczas takie opracowanie powstaje właśnie w nuncjaturze, bo to znowu nuncjusz apostolski, a więc przedstawiciel Ojca Świętego w danym kraju, taką prośbę kieruje do wybranych przez siebie osób. I to są różne osoby, a więc mogą to być duchowni, ale tak samo katolicy świeccy. Mogą być to osoby zakonne, ale wcale niekoniecznie. Zatem, no jak mówiłem, spora grupa osób na ten temat się wypowiada. Jest też tam pierwsza taka przymiarka, jeśli chodzi o kandydata. Takie pytanie też jest zadawane. Kogo pan, pani, ksiądz, siostra widzieliby jako nowego arcybiskupa w danej metropolii? Chcę podkreślić, że to jest biskup, który zaledwie po pięciu latach pasterzowania w Zamościu trafi do Częstochowy. To wyjątkowo krótki okres. Znam przypadki siedmiu, a nawet trzynastu lat pracy w danej diecezji, zanim biskup stał się arcybiskupem. To o czym świadczy? Świadczy o przymiotach umysłu, o przymiotach osobowościowych, o pewnych przymiotach tak samo od strony religii księdza już arcybiskupa. Nie chciałbym ich oceniać, ocenił je papież, to już wystarczy, ale na pewno wśród tych odpowiedzi, jakie nuncjusz otrzymuje, rysuje mu się obraz przyszłego metropolity danego miejsca. Takie podstawowe warunki, jeśli chodzi o w ogóle bycie biskupem, to już były sprawdzane, że się tak wyrażę, zanim ksiądz, rektor, doktor Wacław Depo został biskupem. A na pewno tu jest istotna kwestia, że to Częstochowa, a więc stolica maryjna Polski, że to diecezja, do której pielgrzymuje mnóstwo ludzi ze względu na Sanktuarium Narodowe Jasną Górę, a właśnie arcybiskup Wacław Depo sporo pisał o Matce Bożej, a więc widać to jego przygotowanie teologiczne i to nie jest bez znaczenia, bo to jest diecezja z takim wybitnym rysem maryjnym. Jak się można więc domyślać, na pewno był to jeden z istotnych elementów tej układanki, tych planów, które doprowadziły księdza biskupa Depo do Częstochowy. Z całą pewnością jest to właśnie Jasna Góra, jest to sanktuarium narodowe, w którym biskup diecezjalny częstochowski bywa bardzo często, bo to jest gospodarz miejsca. To prawda, że ojcowie Paulini są kustoszami, stróżami tego sanktuarium, ale biskupem tego miejsca jest właśnie metropolita częstochowski, w tym wypadku ksiądz arcybiskup Depo. Zatem musi się na pewno przygotować na częste wizyty tam. Musi przygotować się na częste przemawianie do ogromnych rzesz ludzi. Musi się przygotować na kontakt z, z dużymi masami pielgrzymów. I to są takie charakterystyczne kwestie, które mnie jako komuś spoza tej archidiecezji się kojarzą. Natomiast na pewno bardziej szczegółowo może powiedzieć tylko ktoś, kto zna tę archidiecezję. Ten rys maryjny jest niewątpliwie czymś bardzo charakterystycznym dla archidiecezji częstochowskiej. Zatem myślę, że jednym z takich ważniejszych wyznaczników to było wykształcenie księdza arcybiskupa i jego dorobek w kwestiach mariologii. Bo trzeba naprawdę znać się na tym dziale teologii, by w moim odczuciu oczywiście dobrze posługiwać w tej archidiecezji.
Na koniec może bardzo osobiste pytanie, może trochę z nim zaskoczę. Mówi się, że ten rok ma być rokiem wielu biskupów, wielu nominacji biskupich, ponieważ w wielu, w wielu diecezjach już mamy wakat, prawda? I w kandydaturach sugerowanych przez różne środowiska pada również nazwisko księdza doktora. Zatem jak ksiądz odnosi się do, do całej tej sprawy?
To nie jest proste zadanie. I pracując już dziewiąty rok jako rzecznik Konferencji Biskupów, mam bardzo dużą wiedzę, jak ta praca wygląda. I dlatego dużo się modlę i dlatego proszę o to, aby na przykład biskup w mojej diecezji był dobrym człowiekiem, bo Tarnów też czeka na biskupa. I to jest, myślę, najważniejsze, żeby do tych diecezji, tak jak teraz Zamojsko-Lubaczowskiej czy do Tarnowskiej, poszli ludzie, którzy by bez reszty w tę pracę się zaangażowali duszpasterską, żeby po prostu byli dobrymi biskupami. A co będzie, to zobaczymy.